Strony pastelowy. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Pokémon Go. I dzisiaj chciałem wam pokazać, jak się leczy Pokémony. Yy, dobra, wchodzimy w to, w Pokebola. Wchodzimy w Items i macie tutaj potiony. Jest zwykły potion, jest super potion i jest hyper potion. I dzięki temu możecie leczyć Pokémony. I na przykład tym, le- tym fioletowym potionem leczycie mało. Nie aż tak dużo, ale m- leczycie coś. Super potionem leczycie trochę więcej, a hyper potionem leczycie najwięcej. A jakby wam nie pokazywało, jak wejdziecie we wszystkie potiony i nie pokazuje wam, że możecie uleczyć Pokemona, to pierw musicie wejść o, o w to, w tę riwę tu. W riwę, wchodzicie w riwę, w rive. I tu wam powinno pokazywać Pokemony, jak macie na przykład całe zbite, to i nie będziecie mogli tym, nie będzie wam tu pokazywało Pokemonów, że możecie uleczyć, to pierw w Rive uleczycie trochę i później możecie wszystkimi potionami. Więc tak się leczy Pokemony. Dobra, to, to, to był poradnik, jak się leczy Pokemony w Pokémon Go. Zostawcie suba, lajka i do zobaczenia w następnym odcinku.